Rozbrat zostaje!
Przyjechali z całego kraju, by walczyć o miejsce, którego nie ma na żadnej mapie.
To miejsce nam się należy, tam zostały włożone nasze energie. My remontowaliśmy to miejsce, my je utrzymywaliśmy.
Dokładnie przez piętnaście lat. To właśnie wtedy na tej hektarowej działce niedaleko centrum miasta anarchiści zamieszkali w pustostanie i stworzyli skłot Rozbrat. Dziś Rozbrat to Centrum Kultury Alternatywnej, ponad tysiąc koncertów, setki wystaw i spotkań, miejsce schronienia dla dwudziestu osób.
Szkoda mi tego czasu na pracę, kiedy mogę, dla szefa, kiedy mogę jednocześnie ze znajomymi realizować jakieś projekty społeczne.
A tu jest to możliwe. Kłopot w tym, że wszystko to od piętnastu lat dzieje się nielegalnie. Teren trafił do komornika i niedługo zostanie zlicytowany.
My jesteśmy w tym miejscu, tutaj dokładnie w tym miejscu, to, to jest działka rozbratowa. I to jest właściwie tak naprawdę ten miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego.
Są, a jakby ich nie było. Na miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego miasto nie znalazło miejsca dla anarchistów. Ma tu powstać luksusowe osiedle.
Cały czas chcemy to miejsce tak tworzyć i nie chcemy władzy do tego, żeby po prostu nam dawała pieniądze i żebyśmy ją jakoś tam partykularnie wy- wy- wykorzystywali. Chcemy tak naprawdę, żeby po prostu tam ta władza była wtedy, kiedy jest po prostu potrzebna.
I nie tylko mają stracić, ale, ale pewnie je stracą, bo trudno wyobrazić sobie.
Miasto umywa ręce, teren nie należy już do miasta, a władze nie zamierzają tych ziem wykupić. Proponują inny adres, ale na to nie zgadzają się anarchiści.
Nie jesteśmy im w stanie pomóc, jeżeli chodzi o zalegalizowanie ich pobytu tam. Tutaj nie ma takiej możliwości.
Miejsce unikalne.
Bo według Ewy Wójciak z Teatru Ósmego Dnia drugiego takiego miejsca nie da się stworzyć dekretem lub podpisem urzędnika.
Oni zupełnie inaczej rozmawiają, pracują. To też jest niezwykle, niezwykle wychowawcze. To jest taka, że tak powiem, demokracja bezpośrednia.
I oni wtedy otrzymali ostatnie poważne ostrzeżenie, że mają wyjść.
Wspomina swoją wizytę czterdzieści lat temu na skłocie w Kopenhadze socjolog Krzysztof Podemski. Skłot istnieje do dziś. Twórczy ferment anarchistów jest niezwykle ważny dla miasta, a oni sami tworzą tak zwaną grupę etosową. Wierni swoim zasadom, idą zawsze pod prąd.
Oni są takim otwartym oknem na nowe idee i myślę, że byłoby ogromnym błędem, gdyby to okno próbowano przymknąć, bo świeże powietrze jest potrzebne każdemu społeczeństwu.
To okno zostało właśnie mocno przymknięte. Pytanie, czy tylko ze szkodą dla anarchistów. Stanisław Wryk, Wydarzenia.